Witam na kanale Agro Bartas osiemdziesiąt cztery. O, wziąłem się trochę za porządki. Już może jakie sprzęty mam, takie mam, ale przynajmniej poszło je poustawiać w jednym miejscu. O, śmieci będzie trzeba potem wy- zamówić, żeby to wywieźć. Jeszcze muszę, muszę znaleźć miejsce na linę. Pod nogami mi się kręci jakaś tutaj mała kicia. Muszę uważać, żeby jej nie rozdepnąć. Dobra, trzeba, muszę te opony jeszcze tutaj poustawiać. Kicia, uciekaj, bo cię przyduszę. Uciekaj, kot, kotek, już. Jakoś idzie jedną ręką. Nie są takie duże. Ja ogólnie dopiero zaczynam nagrywać, także jak coś nie tak, to w komentarzach możecie pisać, to, to poprawię. Będę, postaram się robić coraz lepsze filmiki, coraz dłuższe. Dobra, opony sobie stoją. Jeszcze jakieś tutaj drzewo też trzeba wynieść. Muszę wynieść to. A tak kicia tak chodzi, tak sobie chodzi za mną. Dobra, trochę ogarnięte. Drzewa się, drzewa się pozbyłem. Trochę wygrabiłem. No jeszcze na, jeszcze na linę miejsca nie znalazłem, ale za, za chwilę będzie, może, może nawet na te opony położę linę. Zawsze nie będzie leżeć na ziemi. Muszę, może nie od razu teraz, za chwilę, ale te podwozie muszę zrobić na jakąś platformę, na jakiś wózek platformowy do mojego traktorka. Tutaj opony wymienić z dętką, bo kiedyś tam wystrzeliła.
No i ogólnie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Niech, niech się rozwija. Niech oglądalność rośnie. Postaram się regularnie nagrywać większość moich prac na gospodarstwie. Dobra, liny poukładane. Przy okazji jeszcze dwie inne liny tutaj po, położyłem, bo też się walały z miejsca na miejsce ciągle. Także na razie chyba wszystko. Żona już mnie na obiad wołała. No to na razie. Do następnego.